W dzisiejszym doświadczeniu pokażę, jak wykonać cieśń newtonowską. Do miski wsypujemy mąkę ziemniaczaną i stopniowo dolewamy wodę. Teraz trzeba dobrze ugnieść. Jak widać, trzymam w ręce, uciskam i nie jest to ciecz, a gdy puszczam, się rozlewa. O, tutaj teraz dobrze widać. Cieśń newtonowska jest to mieszanina wody i mąki ziemniaczanej. Mąka ziemniaczana zawiera długie łańcuchy molekuł. Po dodaniu wody molekuły te ulegają rozłączeniu. Pod wpływem nacisku cieśń newtonowska staje się substancją stałą. Więc gdy nie ma siły nacisku, rozlewa się i staje się cieczą. Gdy siły nacisku są duże i zmieniają się bardzo szybko, powstaje uporządkowana struktura, cieśń newtonowska staje się sztywna. To tyle na dzisiaj, do zobaczenia wkrótce.